Patrzą te karpie jak pierōn. O, coś sie tu robi. Nazwy. Zobaczcie, jako ładno. Piękno. Siemanko widzowie, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny rozwypad, dwa spławiki, nowo miejscowa. Dzisiaj znajduję się na nowej miejscówce, na potoku. Z niego wypływa rzeczka, robi się staw i potem dalej zaś do rzeki wpływa. No i co, słuchajcie, dwa spławiki, tak jak żech godoł. Nie przedłużając, zapraszam Was na film, życzę Wam miłego oglądania. Zostawcie suba z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z wszystkimi powiadomieniami o filmach. No i co, zaraz gruntuję spławiki, mieszamy zanęta i zaczynamy wędkowanie. Także zapraszam Was i miłego oglądania. Dzisiaj do zanęty poleci kukurydza, pelecik malutki i glina z zanętą. Zaraz to wszystko fajnie wymieszam, żeby to miało ręce i nogi. Zrobimy kulę i będziemy łowić. Na pierwszą wędka leci póki co rosówka, hoczyk numer 6, 0,18 przypon, spławik 2-gramowy, bez dociążenia. I tu do połowy będziemy łowić. Zaciepuję wędki. Na drugą wędka polecą pierwsze białe i zaciepuję wędki, tak jak żech godoł. I zaraz tukie kuleczki, które już mam uklejone, wciepuję w te miejsce, to wam zaraz wszystko pokażę i obejrzymy, co się będzie działo. Jak widzicie, obydwa spławiki już zarzucone i teraz ciepia zanęta pod samuśki spławiki. Centralnie w spławik. Ja już tutaj mam wszystko wyfutrowane. Spławiki czekają na pierwsze branie. Tak jak żech godoł, jedna wędka póki co na białe, druga na rosówka. Potem będę próbował kukurydzka. Dzisiaj ogólnie klasycznie, klasyczne przynęty. Kukurydza, białe, rosówki, dendrobyna. W razie co aby nie brało, no to też mam ze sobą pelecik, czy tam jakiegoś małego dumbbellsa, żeby na spławik ciepnąć. I obejrzymy, co się będzie działo, a już wam pokazuję, jako to tu wygląda, i czekam na pierwsze branie. Tu, jak widzicie, w takim zakolu siedza. Niecałe 2 metry głębokości. Spławiki tam czekają na branie. I tak się to tam ciągnie, słuchajcie, całe wzdłuż I potym aż wpływo to do rzyki Olzy. Tak to tu wyglōndo. Ładnie, trzcinki. Powiym wōm, że tak po cichu licza na jakigoś fajnego karasia. Może jakigoś karpia udo sie złowić, ale chciołbych pochytać karasie, płocie i leszcze. I to przede wszystkim te ryby. I tak jak godōm, no, ôbejrzymy, co sie bydzie dzioło. Bele by w ôgōle jakeś branie było, bo chyba z 2 lata żech tukej już, abo dobre, nawet chyba 3 lata. Ôstatni roz żech bōł niy na tym stanowisku, ale na tym potoku tukej właśnie. No i co? Wtedy żech tu bōł bez zima, udało mi sie złowić ino chyba jedna płotka, jak dobrze pamiyntã. A teroz ôbejrzymy w lato, 24 lipca. I tak jak godōm, do wieczora dzisiej chyba posiedza. Jeżech ciekaw, co tukej wpłynie. Słuchejcie, powiym wōm, siedza już dobro godzinka i nawet niy było szkubnycio na spławik. Cały czas jakeś pojedyncze banie tam sie robiōm i w innych miejscach tukej w tyj zatoczce. No ale póki co cisza kompletno. Nawet na biołego niy chce płoteczka dziubnyć. Ciekawe, wōm powiym, ciekawe, co je grane, czy przez to, że ta pogoda roz padze, roz duszno, roz zaś grzmi, czy co. No ôbejrzymy, jakoś niy umia sie wstrzelić ôstatnie czasy, ale myślã, że ta ryba mi tukej wlezie dzisiej i coś tukej połowia. Bydymy widzieć zaroz. Jedna wędka przerzuca, na dumbelsa sprōbuja, bo na tarasowka tyż póki co nic. No i tak byda prōbowoł rōżne przynynty. Póki co musiołech sie spakować do auta, bo wōm powiym, prziszła burza, coroz to bardzij zaczło grzmieć, niy byda ryzykowoł. Tym bardzij, że nic póki co niy brało. Może to przeczekōm, ôbejrzymy, co z tego bydzie. Jak bydzie lajtowo, to przeczekōm i jeszcze posiedza. No a jak bydzie tak przez godzinka grzmiało cały czas, no to pojada do dōm i po prostu kańś pojadymy z samego rana sprōbować. Ôbejrzymy, no tak jak godōm, poczekōm tukej w aucie, czy to przińdzie, czy niy, bydymy widzieli. Jak przińdzie, to idymy nazŏd łowić. A jak niy przińdzie, to po prostu przijadymy z rana abo jutro na wieczōr. Tyż tukej może na ta miejscowa, abo kōnsek dali, na troszka głymbsze i ôbejrzymy, czy udo sie coś złowić. Póki co już zaczło padać i coroz to bardzij to tam grzmi. Ôbejrzymy, co z tego bydzie, tak jak godōm, no. Tak, witōm was z samego rana. Wczoraj mie ta burza wygōniła, dzisiej w miarã na razie je w porzōndku pogoda. No i co, zameldowołech sie troszka w innym miejscu niż wczoraj i sprōbujymy tu coś złowić. Wędki już poleciały do wody, zanynta wszystko tyż. Co do przinynt, to dzisiej mōm swojski gnojki, biołe, rosōwki, kukurydza, coś tam dumbelsōw. No i tak sie to tu prezyntuje. I tak tukej bydymy dzisiej łowili. Jest, słuchejcie, już piyrszŏ płoć złowiōnŏ. Takŏ w granicach 27-30 cyntymetrōw. Elegancko.
I kolejnŏ rybka, takŏ uklejka, jak widzicie. Piyknŏ, złotŏ. Słuchejcie, coś holujã teroz wiynkszego. Kaper to chyba niy ma. Abo takŏ płotka wielkŏ. Niy chcã tego urwać, bo mōm delikatny przipōn. Ciekawe, co to za ryba. Abo kaper. Poszoł. Poszoł, słuchejcie. Niy wiym, czy to szczupak niy pobiōł po rybce i sie nadziōł na mōj hŏczyk, bo w połowie mōm przipōn ôdgryziōny. Prawdopodobnie mōg to być. Coś tam holujymy kolejnego. Kolejnŏ rybka. Tym razym mniyjszŏ płoć. Niy wiym, co to przed tym mi ôdgryzło. Cały zestaw. Ale prawdopodobnie to bōł szczupak, słuchejcie. Ale piyknŏ płotka, słuchejcie. Ładnie ryby wlazły. Zobaczcie, jako ładno. Piykno, naprawda. I kolejnŏ płoteczka.
I kolejno piykno płoć. Tak wōm powiym, dzieje sie, cały czas sie coś dzieje. Roz płoteczka, roz wzdrynga i dwa razy potargany cały zestaw. Teraz ôbydwie wędki naprawiōne i zarzucōne na nowo. Ôbejrzymy, co sie bydzie działo. Posiedzã jeszcze z godzinka. Myślã, że jeszcze jakieś rybki uda sie wyciōngnōńć. Prawdopodobnie to je szczupak. Prawdopodobnie to je szczupak, już mi zwinōł i drugo wędka tukej. Moga sie mylić, ôbejrzymy, no. Ale tōmpie tak samo jak przedtym. Normalnie niy wiym, co tu, niy wiym, co robić, bo niy umia tego ruszyć nawet z dna tyj ryby. Wędka wygnyto choby łuk, słuchejcie. Na karpia mi to niy wyglōndo. Jeżech ciekaw, na mie to wyglōndo, że mi pobiōł abo sum, abo szczupak. Bo dwa razy już żech mioł ôdgryziōne, tak jak godōm, zestawy. Ôbejrzcie se. I cały czas na dnie. Już tu tyn spławik widać. Jak widzicie, jak wyloz. Ciekawe, co to je. Czy sie do... Niy, karp, słuchejcie. Kaper to je. Tym razym to je karp, bo już żech go widzioł. Na pewno na jednyj wyndce je karp, a niy wiym, czy tam co jeszcze niy ma kaj dalij, bo jeszcze kańś tam dalij mi żyłka idzie, słuchejcie. Wiync teroz niy wiym, czy tyn karp, co tu je, to je z mojigo spławika. Bo tu mōm miszmasz jak pierōn. Dobra, sprōbuja go podebrać, bo tu mōm dwa spławiki pomatłane, jeszcze kańś tam żyłka idzie jakoś. Jak widzicie, tu mōm karpia na pewno. Może jeszcze jakoś jedna ryba je z zaczepym.
I słuchejcie, taki karpik. Jak widzicie, udało sie go wyciōngnōńć, ale przed tym to na pewno bōł szczupak, bo to było ôdgryziōne. Tyn mie trocha pomatło i przez to tak ciynżko szoł. Ale siedzi. Już go wypuszczōm z powrotym do wody. Piykny karpik. No i udało sie, słuchejcie, no i udało sie, jak widzieliście, tego karpia dzisiŏ tyż złowić. Jeszcze jakiś pōł godzinki posiedza. Jakiś płocie jeszcze może udo sie złowić, może coś wiynkszego jeszcze podyńdzie. Pōł godziny to je dużo czasu. No i co, dobry ruch przede wszystkim, że zmiyniłech zbiornik z tego, co wczoraj mie burza przegōniła, na tyn, co tu dzisiŏ właśnie przyjōł. No i tak jak godōm, posiedza jeszcze pōł godzinki i byda sie zbiyroł do chałupy na ôbiŏd. Pomału godzina 10:20, a tukej cały czas zbiyrōm. I kolejnŏ rybka, słuchejcie. Tym razym wzdrynga. Też dość piyknŏ. Takie rybki mogōm brać, słuchejcie. O, słuchejcie, i zaś ta ryba. Zaś ta ryba wielkŏ. Niy wiym, czy to kaper, czy szczupak. I zaś ôdgryziōne. I zaś poszło. Niy wytrzimała żyłka. Cały zestaw ôdgryziōny. Słuchejcie, u mie na kōniec dzisiejszego wyndkowania prawdopodobnie kolejny karpik. Ale tu walczōm te karpie jak pierōn. O, coś sie tu robi. Ale walczy.
No i niestety, słuchajcie, nie udało mi się tej ryby wyciągnąć. Był to karpik dość większy od tamtego, ale też poszoł przipōn, szczelił po prostu, 0,18 nie wytrzymało. No i co, jŏ sie pakuja pomału do chałupy. Wōm, jeżeli sie podoboł filmik, zostawcie suba z dzwoneczkiym, łapa w gōra, kōmyntarz. I co, widzymy sie w kolejnym odcinku. Trzimcie sie, pozdrowionka i życza wōm udanego dnia. Pozdro.